Jestem siostra Regina, jestem członkinią Zgromadzenia Sióstr Opatrzności Bożej. Nasz dom generalny znajduje się w Grodzisku Mazowieckim koło Warszawy. Natomiast ja pracuję już od dwudziestu lat w Kamerunie, w wiosce zwanej Esienbot. Jest to wioska leżąca we wschodniej części Kamerunu, w lesie tropikalnym. Chciałabym tutaj przedstawić taki jeden dzień z mojego życia, który wpłynął bardzo pozytywnie na mnie i który świadczy o tym, że nawet trudne, beznadziejne chwile mogą przerodzić się w coś wspaniałego i pięknego. Pewnego dnia obudziłam się rano. Oczywiście modlitwa, msza święta i po niej krótkie, szybkie śniadanie i do pracy. Ale wchodząc do jednego z naszych pomieszczeń, gdzie znajduje się nasza lodówka, stwierdziłam, że gaz przy tej lodówce skończył się. Trzeba było wymienić butlę gazową. Biorę klucz od kolejnego magazynu, ponieważ tam znajdowała się butla gazowa. Staram się otworzyć magazyn, ale niestety nie mogę go otworzyć. Spędziłam kilka dobrych minut, kilkanaście nawet, i magazynu nie otworzyłam, ponieważ byłam sama w domu, musiałam sobie jakoś, jakoś poradzić. Więc cóż, trzeba było wyważyć drzwi i wejść, by zabrać butlę. I to już wprowadziło mnie w jakąś, jakąś trudną chwilę. To jak gdyby moje, moje, moje ciśnienie podskoczyło. No ale cóż, wymieniłam butlę gazową i dzień, dzień kontynuuje się. W pewnym momencie przychodzi pani, ponieważ pracuję w szkole jako odpowiedzialna za szkołę podstawową i przedszkole. Przychodzi pani i mówi: proszę siostry, nie mogę teraz zapłacić, ponieważ nie mam pieniędzy. Mój mąż jeszcze nie wrócił, nie mogę ich zapłacić. Dobrze, więc mówię, wyznaczyła kolejną datę i skończyłyśmy naszą rozmowę. Po chwili przychodzi kolejna osoba, oznajmiając mi, najpierw opowiadając całe swoje życie, potem oznajmiając, że potrzebuje kilka groszy, ponieważ wyjeżdża, e, musi wyjechać do miasta, no i potrzebuje tych groszy. Więc oczywiście zakończyłam z tą też osobą i myślę sobie, Panie Boże, tego dnia Niech ten dzień się jakoś zakończy, bo jak na razie to nie widzę, nie widzę końca tego dnia. Po południu na nowo dzwonek do domu. Znowu kolejna osoba, tym razem z ośrodka zdrowia, nasz pielęgniarz potrzebował pomocy, potrzebował leków z apteki, ponieważ siostra była nieobecna, więc musiałam wyjść. Poszłam i obsłużyłam tego pielęgniarza. Wróciłam do domu i po chwili kolejna osoba przychodzi. Też coś potrzebowała. I myślę sobie, Panie Boże, już dzisiaj jestem tak zdenerwowana, że jeżeli przyjdzie jeszcze jedna osoba, to na pewno ją odrzucę i na pewno jej powiem do widzenia od razu. I rzeczywiście po, kilka, po kilku minutach kolejny dzwonek, ale w drzwiach pojawia się młody człowiek, bardzo uśmiechnięty, więc myślę, czego on znowu chce dzisiaj. I człowiek mówi dzień dobry, odpowiadam mu dzień dobry. A on ze swoim pięknym uśmiechem pyta, proszę siostry, czy siostra mnie nie poznaje? Ja mówię, nie poznaję ciebie. Naprawdę mnie siostra nie poznaje? Nie poznaję cię. Bo ja przyszedłem dzisiaj odwiedzić siostrę i powiedzieć siostrze dziękuję, ponieważ kilka, kilka lat temu chodziłem do tej szkoły i siostra pomogła mi skończyć tą szkołę podstawową. Dzisiaj jestem już na studiach i przyjechałem też specjalnie, żeby powiedzieć siostrze dziękuję. W tym momencie po prostu jak gdyby cała moja złość upadła. Moje zmęczenie upadło, widząc tego młodego człowieka, który mówi jedno słowo: dziękuję. I tego dnia pomyślałam sobie, że Pan Bóg po różnych trudnościach dnia i na koniec dnia przysyła ludzi, dobrego człowieka, dobre słowo, które nas naprawdę może podnieść na duchu, może nas wesprzeć i dać nam kolejne siły na kolejne dni pracy.